Zaproszenie Mateusza Sierpowskiego, słuchajcie, do programu zajęło mi, yy, no od początku tego programu właściwie. Cześć Mateusz.
No hej.
Bo Mateusz bardzo nie lubi yy, chyba rozmawiać przed, nie wiem, czy ze mną, czy przed kamerą po prostu rozmawiać, nie wiem.
Ja nie lubię przed kamerą rozmawiać albo mówić do tłumów. Jakby to, to nie jest chyba moje miejsce tutaj.
Aj, już nie gadaj. Słuchajcie, Mateusz, bo być może nie wiecie tego i nie znacie go zbyt dobrze, jest, yy, jest aktywistą, przede wszystkim powiem, że aktywistą jesteś w pierwszej kolejności, dobrze? Tak może być pierwsza kolejność?
W tym momencie trochę wycofanym, ale okej.
Wycofanym aktywistą. Jest też studentem z krakowskiej uczelni. Ty jesteś na, na ja nie wiem, właściwie jesteś na A G H czy na U J?
No i
A, okej, dobrze, bo ja nigdy nie wiem. No, w każdym razie jest sobie taki Mateusz, zresztą którego być może kojarzycie też z tego powodu, że ma brata, który jest identyczny jak on. Nazywa się Patryk, ale Patryka dzisiaj akurat nie mamy z nami, bo jest wyjechany.
Tak, nie jest to może problem w, w kwestii łączenia się, ale, ale tak, w tym momencie go nie ma i możecie nas też w sumie kojarzyć z tekstów, które kiedyś w dalekiej przeszłości pisaliśmy u ciebie jako bracia S.
Tak było, tak było. Te teksty zresztą są, jak ktoś sobie poszuka na jej perfekcyjność kropka p l, to znajdzie. Mateusz, pierwsze co, jak, jak żyjesz, co u ciebie?
Ja y, trzymam się całkiem nieźle. W tym momencie y, czerpię y, z przywileju y, niepracowania i, i, i możliwości bycia sobie w zieleni i chillowania. Y, natomiast za, za, za jakiś miesiąc, we wrześniu jadę, y, jadę do Berlina i, i, i spędzę tam dwa miesiące y, siedząc w laboratorium i mam nadzieję też nad, y, nad rzeką prawdopodobnie w Berlinie też w wolnej chwili odpoczywając, co, co mnie bardzo cieszy, bo
No teraz słuchaj, Berlin miejscami jest cały rzeką, więc... Yy, bo wiesz, co tam się dzieje.
tak, tak, więc jest mnóstwo, mnóstwo miejsc do odpoczynku, czego w Krakowie niestety nie ma. W sensie jak chodzi o dostęp, dostęp do pięknych rzek w miarę takich dostępnych przestrzennie. Jakby Kraków tą, tą, tą gospodarką wodną mnie mocno rozczarowuje i, i tam, tam jest jednak trochę bieda.
Mm. Yy, a tak jakbyś mógł powiedzieć krótko też może, bo to powiedzmy, czy, co, co będziesz badać w tym laboratorium i w tym Berlinie? Tak jakbyś zdradź ten sekret.
To są rzeczy, o których prawdopodobnie większość z nich nie ma pojęcia, więc <laughs> chyba, chyba w szczegóły tak bardzo wchodzić nie chcę. To znaczy,
Słuchaj, dobry naukowiec też umie opowiedzieć debilowi o tym, czym się zajmuje, więc spróbuj.
jasne, jasne. Znaczy, mówiąc bardzo ogólnie, mój projekt, który przygotowała dla mnie moja mentorka, czy, czy profesorka, która będzie się mną zajmowała, ma, ma skupiać się na przekazywaniu sygnału przez receptory w komórkach. To znaczy, mam badać lokalizację w obrębie błony jednego konkretnego receptora, czyli takiego białka, które odbiera sygnały z zewnątrz po związaniu się z odpowiednią substancją. I jakby na tym, na tym się mniej więcej to będzie skupiać. Jakby cała ta sygnalizacja komórkowa w tym laboratorium jest istotna w kontekście mm, głównie rozwoju organizmów, to znaczy takiej embriogenezy, tego w jaki sposób rozwija się organizm i też poszczególne tkanki różnicują w jakieś konkretne typy. Natomiast no głównie, głównie chodzi mi jednak o techniki, które mogę tam poznać, a których w moim laboratorium jeszcze niestety
Nie ma.
nie, nie ma.
Ładne słowo embriogeneza, musimy zapamiętać. Czy, słuchaj, no oczywiście laik czy laiczka zawsze zapyta, czy to ma coś wspólnego z kowidem?
Stety, niestety nie. Zawsze tak trochę trzymałem się z daleka od, od takich chorób zakaźnych. Nie, nie, nie specjalnie wiem dlaczego. Natomiast ostatnio, ach jej, opowiadałem mojej babci o tym, że jadę właśnie do Berlina i pierwsze, pierwsze co rzuciła, to, to śmiejąc się, żebym czasami tam nie, nie skonstruował czegoś niebezpiecznego, co, co, co nie wyjdzie, nie wyjdzie dalej.
Mhm. Mhm.
I to, to akurat jest ciekawe w kontekście o tym, co mówiłaś, żeby tłumaczyć rzeczy, którymi my się zajmujemy, bo to jest, to jest strasznie kłopotliwe, kiedy okazuje się, że ludzie wyobrażają sobie naukowczyni i naukowców w laboratoriach jako nie wiem, jakieś takie złe charaktery, które tworzą jakieś niestworzone rzeczy wyjęte po prostu z kosmosu, magiczne, toksyczne i, i chcą zrobić coś, coś złego albo coś, coś, coś nam...
Hmm. Napsuć nam y, świat i życie.
Tak, tak, jak już wiele razy to, to, to rzekomo zrobili. No i, no i tu, tu po prostu, wiesz, zaczyna się dyskusja nad tym, y, gdzie jest promocja nauki w samym życiu naukowym i, i yy, dlaczego yy, ludziom po prostu nie opłaca się tym zajmować.
No właśnie.
Nie opłaca się mówić normalnie yy, i, i tłumaczyć tego wszystkiego, czym się zajmujemy, bo nie ma z tego żadnych profitów tak naprawdę.
Czy, czy mówisz o tym, że trzymałeś się daleko od chorób zakaźnych? Ja rozumiem, że naukowo, ale to zapytam cię, jak COVID, czy też się trzymałeś daleko od kowida, czy, czy ci się nie udało jednak?
Trzymałem się daleko i wydaje mi się, że udało mi się go uniknąć. W tym momencie już tego nie sprawdzę, bo, bo przeciwciała tak czy siak we krwi mam po szczepieniu.
Mhm. Mhm.
Ale, ale tak, jakby tu też kolejna, kolejna sytuacja. Miałem przywilej, mogłem siedzieć w domu i, i studiować i nie, nie, nie wychodzić zbyt często, także nie za bardzo miałem okazji y, jakichś takich y, bardzo dramatycznych, gdzie mógłbym się zakazić.
No tak.
W sensie nie musiałem chodzić do pracy każdego dnia i tak dalej. Także tu mi się udało, na szczęście.
Czy w twoim środowisku, pytam zarówno o uczelnię, ale może też nawet o rodzinę, jest problem z przekonaniem się do szczepień?
Raczej nie. Raczej nie. To znaczy akurat przy szczepionce przeciwko SARS-CoV dwa było kilka osób, które miały jakieś tam obawy przez całą tę straszliwą otoczkę, która wytworzyła się wokół tej szczepionki AstraZeneca.
Mhm.
Ale co do zasady, raczej w rodzinie nie mam, nie mam tych problemów. To zaufanie do medycyny jest spore. No, w moim otoczeniu też, też tego nie ma co do zasady. To znaczy studiowanie takich medyczno-przyrodniczych kierunków stawia cię w takiej sytuacji, gdzie możesz trochę tego, tych, tych takich problematycznych poglądów uniknąć, jak chodzi o szczepienia, bo jakieś takie inne, inne kwestie też mniej lub bardziej biologiczne, jak aborcja, to, to, to jednak nie jest tak jednoznaczne.
No ale wiesz co, też nie do końca się z tobą zgodzę, bo na przykład ja, patrząc na moją rodzinę, gdzie siostra mojej mamy jest pielęgniarką, położną pielęgniarką z wykształcenia, z zawodu i z pracy właściwie całe życie, a jednak jak przyszło do szczepień, to mówiła, o nie wiem, nie wiem, może, może. Jakoś te obawy, wiesz, takie sztucznie podsycane też się nie pojawiły. Podobnie zresztą no, żona mojego brata, która bardzo długo czekała, dopiero teraz się zaszczepiła, bo stwierdziła, że jeszcze poczeka. Tak mówię, ale na co czekasz jeszcze, dziewczyno, na co? No tak zobaczę, co się będzie działo. Ja mówię, już kurwa, no tyle milionów ludzi jest zaszczepionych, no już wszystko się wydarzyło, co się miało wydarzyć, nic już nowego nie będzie. Więc w końcu na szczęście udało się namówić, więc ja tak myślę sobie, no zresztą wiesz, są też lekarze antyszczepionkowcy, więc no to też pokazuje, że wiedza nie uodparnia na, na głupotę.
Na strach.
Okej.
Ja, ja, ja bardzo nie chcę nazywać tego głupotą.
Okej.
To znaczy, ludzie nie są głupi dlatego, że nie chcą się szczepić. Ludzie się boją, bo ktoś ten strach w nich obudził i ktoś ich na ten strach nie uodpornił. Jakby, jakby ludzie mieli, mieli świadomość, po pierwsze, co jest w tych szczepionkach i jak to działa, jaki jest taki rachunek zysków i strat, nie?
Mhm. Mhm.
W kontekście zaszczepię się albo przechoruję, to nie byłoby takiej fali,
Mhm.
takiej, te, tego sceptycy, sceptycyzmu. I jakby ja, ja mam problem z oporem ludzi, z tym, że nie mają zaufania do osób, które wiedzą trochę więcej i, i są, i z tym, że, że osoby są przekonane bardzo, albo zdarza się często, że wydaje im się, że wiedzą wszystko i mogą się wypowiadać z taką, z taką mocną, z takim mocnym przekonaniem na tematy, o których często nie mają pojęcia.
Mhm. Mhm.
I to jest trochę kłopotliwe. To znaczy, fajnie by było, jakby cały ten proces edukacyjny, nie, budził w ludziach takie uczucie pokory, że w sumie to nie wiem wszystkiego i, i jeżeli czasami nie wiem, to raczej się nie wypowiem i, i, i doczytam albo dopytam kogoś, kto się na tym zna.
Nie, to, to myślę, że zdecydowanie częściej ludzie nie wiedzą, a mówią i, i mimo tego, że nie wiedzą. Ale wiesz, to też chyba z góry płynie trochę wzorzec niestety. No ale prze, prze, przejdźmy do ciekawszych tematów, może weselszych trochę. Bo pochodzicie, mówię, ty i twój brat razem z Rawicza. To jest niewielka miejscowość, ale za to chyba najmniejsza miejscowość mająca swoją jakąś taką organizację L G B T-owską. Mogę tak powiedzieć chyba, czy... czy...
Nie mam zielonego pojęcia. To znaczy, po pierwsze, wydaje mi się, że są mniejsze, mniejsze miasta, gdzie, gdzie osoby się grupują, a po drugie, to, co my z Patrykiem tutaj próbujemy tworzyć, raczej nie podchodzi na razie pod jakąś taką, powiedzmy, organizację.
Mhm.
To znaczy, z Patrykiem wyszliśmy z jakąś taką inicjatywą przez to, że znamy tutaj sporo osób, które, no i sami mamy doświadczenie życia tutaj, które, które ym, <clears throat> musiały jakoś skonfrontować się z całą, y, z całą homo czy transfobią w środowisku, czy fobią.
Okej. Mhm.
<clears throat> I, i chcieliśmy trochę te osoby zsieciować razem z nami. To znaczy, mm, To, to jest kwestia większości małych miast, że, że osoby mniej więcej wiedzą o sobie, ale nie tworzą zwartej społeczności i <clears throat> nie mają źródeł wsparcia tak naprawdę żadnych, a, a jednak jakieś takie oddolne chociażby bycie ze sobą, nie?
Tak. Mhm.
I, i spotykanie się i, i rozmowa dużo dają. No więc na tym, na tym cała ta nasza świetlica, którą tworzymy i o której też możecie poczytać na, na, na naszym Facebooku po wpisaniu świetlica. Na, na tym to wszystko ma polegać. To znaczy my chcemy przede wszystkim stworzyć jakąś taką wspólną przestrzeń dla osób, nie? Żeby czuły się w miarę tam bezpiecznie ze swoimi doświadczeniami i żeby, żeby mogły znajdować tam jakieś wsparcie. No my przez to, że w sumie to nie mieszkamy na co dzień w Rawiczu, to możemy być takim, takim bodźcem zapalającym, to znaczy taką mam nadzieję, nie?
Mhm.
Jakby my nie mamy już problemu z tym, żeby pokazać swoją twarz wśród tych osób i powiedzieć, że, że jesteśmy niehetero i, i że chcemy, chcemy zmienić coś w Rawiczu.
Zmienić świat, umrze świat.
No tak, tak, taki mały światek tutaj, no. No więc jakby korzystając z tego, że my już jesteśmy tak trochę, trochę bardziej swobodni w tym, to, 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 to my to zaczęliśmy, ale mamy jakąś taką ogromną nadzieję, że, że trochę jak kula śnieżna to się potoczy i będzie tutaj funkcjonowało. Na razie idzie to trochę problematycznie, ale no ale taka jest.
Słuchaj, no początki, początki bywają trudne, początki bywają trudne, natomiast no tak jak mówię, stworzenie czegoś takiego jak świetlica w, w, w Rawiczu pewno jest y, jakimś osiągnięciem i zastanawiam się teraz, czy, to, czy rozumiem, że świetlica to jest fizycznie jakieś miejsce, prawda, które, które istnieje, czy, czy dobrze rozumiem, czy nie?
To jest w tym momencie y, nieokreślona przestrzeń, to znaczy my nie mamy żadnego miejsca, my y, planujemy korzystać w ramach spotkań grupowych z kilku miejsc, natomiast w tym momencie y, tego miejsca nie ma, my jesteśmy w, na etapie y, zgromadzenia osób wokół samej idei.
Mhm. Mhm. Mhm.
Świetlica jest ideą i, i taką ideą prawdopodobnie pozostanie. Jeżeli samorząd albo jakieś takie kulturalne instytucje tutaj w Rawiczu postanowią przekazać nam albo chociażby udostępnić raz na jakiś czas jakąś przestrzeń, byłoby wspaniale, wspaniale i bylibyśmy super wdzięczni. No ale w tym momencie to jest, to jest na razie sama idea.
Od tego się zaczyna, od tego się zaczyna, więc bo ty, ja zawsze pamiętam jedną rzecz charakterystyczną dla ciebie i dla Patryka, że kiedykolwiek coś nie mówicie o sobie, to staracie się zawsze tak umniejszać znaczenie tego, co robicie i jakoś tak skromnie do tego podchodzić, a ja myślę sobie, że jednak to jest ważne, żeby pokazywać, że też właśnie w małych miastach, miasteczkach można robić rzeczy i one mogą mieć wymiar nie jakiś tam, prawda, tajnego umawiania się na Grindrze, tylko mogą mieć po prostu wymiar takiego właśnie tworzenia jakiejś społeczności, nawet jeżeli będzie bardzo niewielka, nie? No ale jednak takiej, która się wspiera, która może sobie pomóc i która może zareagować, jeżeli coś się dzieje w okolicy.
Tu, tu też trzeba podkreślić, że tak naprawdę gdyby nie fakt, że mm, udało nam się um, uzyskać pomoc finansową od, od Funduszu dla Odmiany, to, to też byłoby bardzo nam trudno zorganizować coś takiego.
Mhm.
To znaczy to wymaga mnóstwa pracy, na której, na którą nas nie za bardzo stać.
Mhm.
To znaczy <clears throat> my obok tego, że chcemy zgromadzić tę społeczność, to chcemy też um, wypunktować problemy, z którymi tutaj w Rawiczu się spotykamy i ewentualnie dojść do jakichś wspólnych rozwiązań.
Mhm.
No i do tego chcemy wykorzystać trochę takich socjologicznych narzędzi w kontekście wywiadów czy, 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 czy rozmów grupowych. No i jakby chociażby już sama transkrypcja tych wszystkich rozmów, które my przeprowadzimy i z których potem będziemy chcieli jak najwięcej wyciągnąć wspólnie, nie jako osoby naukowo analizujące tekst, tylko właśnie jako, jako ta cała społeczność.
Tak. Mhm.
<clears throat> To, to, no mówię, już same, same transkrypcje zajmują mnóstwo, czy jakby zabierają mnóstwo pieniędzy. I tak jak mówię, gdyby, gdyby nie to, że udało nam się uzyskać tę pomoc i, i, i w sumie uznanie naszego pomysłu wśród, wśród osób, które, które um, znajdują się w Funduszu dla Odmiany, to, to, to też by nie było możliwe.
To
Ja jakby, no,
mo- może krótko powiedzmy, czym jest Fundusz dla Odmiany, bo może nie każdy wie. Myśmy co prawda kiedyś z Charlotte na pewno opowiadali o jego powstaniu, ale, ale nie każdy może wie.
Fundusz dla Odmiany to jest fundacja, która um, pomaga finansować różne inicjatywy. Um, W stu procentach nie jestem pewien, czy one, one kumulują się wokół, wokół środowiska niehetero i, i, i nie cis.
Chyba tak, chyba tak.
Ale chyba tak, chyba tak. Natomiast ten konkurs, w którym myśmy brali udział, polegał na wyłonieniu projektów czy pomysłów na działania w, w małych miastach właśnie skierowane do, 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 do środowiska osób nie hetero i, i, i nie cis. I, i nasz projekt tak naprawdę, sam, sam koncept tego, tego konkursu był bardzo, dla mnie bardzo satysfakcjonujący, bo jakby polegał na tym, że same osoby zgłaszające projekty oceniały też inne projekty i to my wspólnie wyłoniliśmy te, które naszym zdaniem były najbardziej, najbardziej wartościowe.
Mhm.
Nasz pomysł niestety nie, nie zyskał tego uznania wśród osób składających projekty, natomiast y, udało nam się zdobyć, y, zdobyć ten grant z dodatkowych funduszy właśnie w ramach tego konkursu.
Okej.
Y, jakby osoby zarządzające całym pomysłem stwierdziły, że, że powinniśmy mm, też zdobyć te pieniądze i, i ja, ja i Patryk jesteśmy im niesamowicie wdzięczni za to, że, że nas docenili i, i że możemy w tym momencie przechodzić tę ciężką pracę i, i szukać osób i rozmawiać z nimi tutaj.
No, nam pozostaje oczywiście trzymać kciuki, bo tylko tyle możemy, chyba że coś innego to dawaj znać oczywiście. Myślę, że znajdzie się wiele osób chętnych, żeby, żeby pomóc. Fundusz dla Odmiany rzeczywiście jest o tyle jest jakby, no, taką głównie ze fundacją regrantingową, prawda, czyli jakby przyznającą fundusze z, z pieniędzy zebranych gdzieś tam wcześniej i zajmującą się właśnie głównie takim właśnie wspieraniem przede wszystkim małych inicjatyw. To jest chyba fajne, że, że tu nie chodzi o wielkie projekty, prawda, na milionowe kwoty, tylko na jakieś takie mniejsze, które właśnie czasami ciężko gdziekolwiek znaleźć na nie pieniądze, bo są za małe, żeby się zmieścić w innych, w innych takich bardziej tradycyjnych, bardziej tradycyjnych konkursach. Więc rzeczywiście to, to, to jest fajne. Mateusz, musimy kończyć.
To dziękuję Ci bardzo.
Musimy kończyć, bo czas nas goni. Ja dziękuję Ci bardzo, że w końcu udało się Ciebie namówić na rozmowę tutaj. No i oczywiście co, życzymy powodzenia po pierwsze ze świetlicą, po drugie z wyjazdami i z badaniami, a po trzecie później już z, na koniec z magisterką.
A dziękuję, dziękuję. Mam nadzieję, że pójdzie gładko. Pewnie nie pójdzie, ale, ale, ale w tym momencie trzymam się tej naiwnej myśli, że będzie miło.
Jak zawsze pozytywnie nastawiony.
Staram się, staram się.
Mhm.
To mnie, to mnie trzyma.
Dzięki.
No. Dobra, to dzięki wielkie. Trzymajcie się wszyscy.